Nazywam się Maciej Raś, jestem pracownikiem badawczo-dydaktycznym Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. Obecnie pełnię także funkcję prodziekana do spraw studenckich, kierownika jednostki dydaktycznej na moim wydziale. Kobiety z Ravensbrück to książka, która po raz pierwszy oddaje głos kobietom z Ravensbrück, jedynego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego przeznaczonego wyłącznie dla kobiet. Dla mnie ta książka ma wymiar w dużej mierze osobisty. Otóż moja babcia, Wanda Milczarek, była więźniarką tego obozu. Był to jeden z obozów koncentracyjnych, do których trafiła w trakcie Powstania Warszawskiego po upadku Starówki. Czytając książkę Sary Helm, przebrnąłem przez nią e, błyskawicznie, często zestawiając to, o czym naukowo pisze autorka, z tym, co bardzo nieobiektywnie, emocjonalnie opowiadała moja babcia. Przytoczę pewien cytat. Było to jak oglądanie obrazu piekła. Czemu używam tego słowa? Nie dlatego, że cokolwiek strasznego działo się w tamtym momencie, ale dlatego, że pierwszy raz w życiu widziałam ludzkie istoty, o których nie mogłam powiedzieć, czy są mężczyznami, czy kobietami. Włosy miały ostrzyżone, były chude, nieszczęśliwe i brudne, ale nie to najbardziej mnie uderzyło. To był wyraz ich oczu. Miały, tak bym to nazwała, martwe spojrzenie. W książce znajduje się szereg wątków będących opisami scen, zjawisk, procesów, które wydają się trudne do zrozumienia, a nawet wyobrażenia przez współczesnych Europejczyków. Sarah Helm porusza również w tej książce losy oprawców, w dużej mierze oprawczyń. Wcale nie były to osoby w większości takich środowisk patologicznych. W przeważającej mierze były to kobiety z okolicznych miasteczek i wsi. W normalnych warunkach, w warunkach niewojennych, w warunkach innych niż te, które ukształtowała Trzecia Rzesza, byłyby zapewne normalnymi kobietami, żonami, matkami, obywatelkami Niemiec. Stały się tyranami, stały się instrumentami zbrodniczej machiny. Kobiety z Ravensbrück to wcale nie katalog popełnionych w obozie zbrodni i okrucieństw. To przede wszystkim opis wyjątkowego heroizmu, nadludzkich wysiłków, by w takiej, a nie innej sytuacji, w sytuacji odczłowieczenia, pozostać człowiekiem, pozostać kobietą, walczyć nie tylko o przetrwanie, ale i o godność. Mimo iż nie jest to łatwa lektura, zachęcam do zapoznania się z nią. Książka znajduje się w wolnym dostępie w najlepszej bibliotece, Bibliotece Uniwersyteckiej w Warszawie.